Takie kwiotki. A nie taki, że czasami tu i jak idziesz, to tak zawieje, że po prostu no kino bambino takie, że ja pierdzielę. Tak, poczekajcie, muszę sobie trochę pojeździć tą myszką Miki, tak po obiektywie. Jezus, wszystko spocone, no jak sobie przypomnę, to aż mi się gotuje normalnie. Tylko tak trochę powiem wam, że mogłoby być z 5 centymetrów więcej. Spodnie są uciągliwe. O, naprawdę są uciągliwe. Myślałam, że dziura. Nie, coś, nitka. Co jest cudownego w tym kardiganie? No właśnie, że mamy kluczyki i karty. <laughs> Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy drugi filmik z serii Mierzymy z tego właśnie oto miejsca. Jest to miejsce na Facebooku, gdzie są prowadzone transmisje i kupujemy rzeczy na żywo. Tam nie ma sklepu internetowego, tylko macie link w informacji pod filmem. To jest na Facebooku. Wchodzicie, zaglądacie, nie ma jakichś wyznaczonych terminów i konkretnych godzin transmisji, czasami trzeba po prostu polować i trafić na transmisję, także to też jest taki minus. Pierwsza część filmu Mierzymy będzie w informacji pod filmem, także tam sobie możecie zajrzeć i zobaczyć. Jeszcze raz informuję, że link do Facebooka znajduje się w informacji pod filmem, a my już nie przedłużamy i zaczynamy. Dobrze, zaczynamy bardzo, ale to bardzo skromnie. Mamy dwie sukienki. Czekajcie, to tak być nie może. Może teraz będzie lepiej widać. Takie kwiotki. I one tutaj mają takie falbanki. I powiem wam, że na żywo to bardzo fajnie wygląda. Ja nie wiem jak w kamerze, ale na żywo skupiamy się właśnie tutaj, na tych falbanach i te nogi z daleka wydają się takie szczuplejsze. Wiecie, że ja ze swoimi nogami to mam takie tam prywatne problemy i tak no niekoniecznie mi się podobają. Także mamy sobie taką sukieneczkę i z tego co wiem, no to właśnie oni z sukienkami, no to już chyba nie będzie, no bo idzie okres jesienno-zimowy i chyba nawet nie zamawiają już sukienek. Także mamy tą, ale ta sukienka jest mojej siostry, także ona ma dużo ładniejszy wzór. Bo ja to, co zamówiłam, to chyba przez przypadek zamówiłam, nie ten kolor, powiedziałam, to trzeba. A drugi kolor to jest takie jakieś różowe kwiatuszki. I na pewno źle napisałam kolor, który bym chciała. Ona nie jest zła. No i ja jej nie będę absolutnie wyrzucać ani wydawać, bo nie jest zła. Wiem, że ja się pomyliłam. Na 100% ja się pomyliłam. I zostawiam ją, bo jak się trochę bardziej opalę, samoopalaczem teraz w tym przypadku, no to ją zostawimy. Dobra, i mamy jeszcze ostatnią sukienkę i przechodzimy do rzeczy takich w sumie, no właśnie jesienno-zimowych. Kiecka, którą też już mam i ostatnią kieckę kupowałam za 60 zł. Tą samą, tylko ona jest w innym kolorze, w takim pomarańczu. Pomarańcz. I rozporek jest fajny, bo jest taki o, z boku, a nie taki, że czasami tu i jak idziesz, to tak zawieje, że po prostu no kino bambino takie, że ja pierdzielę. Ostatnio jak mieli te kiecki, ja mam taką różowiutką. To tak mi się spodobała właśnie, że wzięłam ją, dlatego że mieli ją na wyprzedaży.
Sprzedawali, wiecie, ostatnie sztuki były. I oni wtedy często coś potrafią, no niższe ceny są. I ostatnią kieckę kupowałam za 60 zł, a ta była za 40. I z racji tego, że ją miałam, lubię sukienki, uwielbiam sukienki, kocham sukienki. Kto mnie ogląda, ten wie, że ja kocham sukienki. No to wziąłem sobie jeszcze jedną, taką samą, tylko że teraz za 4 dychy. I jak myślicie, czy za 4 dychy wygląda lepiej niż za 60? I tu się u mnie zaczęło ale. I w ogóle widzę, że w kamerze... Tak, poczekajcie, muszę sobie trochę pojeździć tą myszką Miki, tak po obiektywie. Ale chodzi o to, że ona lepiej wygląda na żywo niż... Przynajmniej tutaj w podglądzie. Tak, ta myszka lepiej wygląda na żywo. I to wam zaraz powiem, o co chodzi. Na razie sobie walniemy to tu. No i mamy dres, nie? On jest welurowy, taki milutki <laughs> i zawsze jak go mam na sobie, znaczy zawsze jak mam takie rzeczy na sobie, to Laura tak, mama, chodź się przytulę, bo takie milutkie. I tak się zastanawiam, czy... Bo ja nic do tego dresu nie mam. Spodenki, kieszonki. To nie jest jakieś specjalnie grube. Takie, jeżeli ktoś nie lubi się pocić, to to jest taki właśnie fajny, delikatny dresik do ubrania. I pod spodem, co najważniejsze, on nie ma tego weluru też. Kiedyś pamiętam, no nigdy w życiu tego nie zapomnę, już wam to mówiłam chyba nawet ostatnio, że kiedyś miałam takie spodnie, które pod spodem też miały taki welur. Jezus! Wszystko spocone, no jak sobie przypomnę, to aż mi się gotuje normalnie. Jak sobie pomyślę, to się pocę tak jak wtedy. Ja się tak zastanawiam, czy do mnie pasuje taka myszka Miki. Nie? Lepiej jakby on był gładki chyba. No, wiecie, we mnie jest takie wewnętrzne dziecko gdzieś jeszcze. I ja mam piżamy z jakimiś różnymi tam rzeczami i mam nawet jakieś koszulki do chodzenia, ale już niedużo. Jedną mam w myszkę Miki. Mam chyba w sumie dwie koszulki w myszki Miki takie do chodzenia. Ja mam taką wewnętrzną walkę sama ze sobą, czy po prostu ta myszka Miki do mnie pasuje. I to jest dres takich normalnych wymiarów, jak oni podają. A to jest dres, który też jest, zobaczcie, jaki piękny kolor. To jest dres, który wzięłam dla mojej mamy. I ciekawa jestem, czy ona w niego wejdzie. Bo to jest niby te większe rozmiary. I spodnie są no, normalne spodnie, nie? Też mają kieszenie? Tak, to też mają kieszenie. Tylko że rękawek jest na krótki rękaw. No jest trochę większa ta koszulka i tak się zastanawiam, czy w ogóle bardziej chodzi o spodnie, bo o ile w bluzkę moja mama wejdzie, to ciekawa jestem jak tu. No takie dosyć duże są te spodnie. No chociaż powiem wam, że mam takie małe obawy. Niby jest większy, bo jest większy, no ale zobaczymy jak to. No to już, no na razie wam nie powiem, czy moja mama w to weszła, czy nie. Bazyl, proszę, ja ciebie zostaw te ciuchy. On chce sobie przymierzyć chyba kieckę jednak. Dobra, lecę się przebrać w kolejne rzeczy. Tutaj mamy zieleń.
I moje szpiegowskie oko mówi nam, że czekajcie, ten zielony na żywo jest troszkę inny, bardziej żywy niż w kamerze. Tak, bardziej żywy jest tutaj na żywo. Ładniejsza jest na żywo. Zapomniałam, że jest jeszcze jedna kiecka. Mi się wydaje, że chyba ostatnia. Tutaj jest wszystko fajnie, tu też jest wszystko fajnie, materiał też jest fajny, zwiewny. Tylko wiecie co? Ja się zdziwiłam, jak ją założyłam, ona jest naprawdę krótka. Znaczy, no nie jest jakoś specjalnie krótka, ale dla mnie to jest taka... No tak, ale tu z tyłu, zobacz, jak to fajnie wygląda. To jest takie plisowane, dłuższe. No jakby się uparł, to tutaj też by pasek sobie założył, nie? Także można by było tutaj jeszcze z nią pokombinować trochę. Ale taka trochę jest, kurczę, no bardziej wakacyjna, bo wiecie, na wakacjach to tak się człowiek nie szczypie, jest dużo słońca, albo nawet bardzo dużo słońca i tak człowiek wtedy ma ochotę, wiecie, pokazać co nieco więcej, gdzie tak normalnie by tego nie zrobił, no bo tak właśnie działają też wakacje. Ogólnie fajna jest kiecka, fajna jest kiecka. Też tam grosze z 35 zł kosztowała, bo mówię wam, oni też wyprzedawali. Nie, no podoba mi się. Tylko tak trochę powiem wam, że mogłoby być z 5 centymetrów więcej. Dobra, jak mi gorąco. Dobra, wbiłam się. Teraz tak. Spodnie. Na moją długość, ja mam 1,68 m, one są takie na wysoką wodę, jak to mówią, można uciekać albo chodzić. Jakby podtapiało, to można chodzić. I teraz wszystko jest fajnie w porządku, nie? Tylko jednak na żywo. Widzicie to serce? Nie? To serce jest... To serce jest właśnie takie. No i teraz, no co? Dupa płaska jak to dupa. I te topy, ja je ostatnio zamawiałam. Mam biały, czarny, czerwony i teraz wzięłam sobie taki i chyba jeszcze taką fuksję sobie wzięłam. Super są te topy. No i oczywiście teraz wyglądamy jak taka, wiecie, halineczka z targu. Chociaż w ogóle to, no nie. To jest tak jak ostatnio te czarne spodnie, które zamówiłam i one miały ten grecki wzór tutaj. No jednym się to podoba, drugim nie. No mi tak, no właśnie tak. A, do tego jest taki pasek, który <laughs> imituje Gucci. I oczywiście możemy sobie to wszystko powciągać, to będzie inaczej wyglądać, prawda? Tu sobie wypuścić. No ale ja tylko tak już to założyłam, żeby to było wiadomo, o co chodzi. I spodnie są uciągliwe. No naprawdę są uciągliwe, ale jest jeden minus. Bo tak, no ja mam tutaj więcej i tu w obwodzie mam trochę więcej, ale powiem wam, że tu one są na tyle luźne, Dużo tu mam, patrzcie, mi się takie jaja robią. Także one są na mnie tutaj trochę, trochę za duże. Nawet jak ja to paskiem pościskam, o widzicie? Patrzcie. O, to jest wszystko takie rozciągliwe i trochę są za duże tutaj. Także jak jesteście mniej więcej mojej postury, chociaż to jest naprawdę ciężko oszacować przez internet, kto jak wygląda. Bo wiele razy już jak mnie spotkaliście gdzieś i podchodzicie do mnie, to mówicie tak: o matko, ty zupełnie inaczej wyglądasz na żywo. Chodzi o gabaryty. Nigdy nie zapomnę, jak byliśmy na Santorini, jak ja byłam w ciąży wtedy i tam wtedy była mama ginekolog. Tylko ja jej nie widziałam w sensie tak oko w oko, tylko z daleka, bo oni tam płynęli tym promem i to była ta sama sytuacja. Jaka ona jest niska. Ja myślałam, że ona jest gdzieś mojego wzrostu, a ona jest po prostu tak mała, że masakra, nie? Także no, nigdy wam nie oddaję tego, jak kto wygląda. Kolejny ten sam top, tylko że taki beżowy. Naprawdę te topy są super. Tutaj zobaczcie, mam całą stertę, zaraz wam o niej opowiem. A tutaj przejdziemy właśnie do tego, co mam na sobie, czyli ten top kolejny. I ja wam mówiłam, tylko te spodnie, które mam teraz, niestety nie mają kieszeni. I ostatnio, gdy robiliśmy mierzymy, to właśnie mówiłam wam, że ja się zakochałam w takich spodniach szerokich. Ja nie sądziłam, że ja w ogóle to pokocham, że ja to tak polubię. Super są te spodnie. Tutaj mają taki rzemyczek i on ma takie kolorowe... Oczywiście można go ściągnąć, jeżeli chcemy. Gumka jest, są bardzo uciągliwe te spodnie. No i oczywiście moglibyśmy sobie to po prostu wpuścić, żeby to lepiej wyglądało i tu powyciągać później, bo ja już zostanę w tej bazie, którą tutaj teraz będę miała i zaraz będziemy przymierzali inne rzeczy. Tego nie będę przymierzać, tylko po prostu wam pokażę, że te topy naprawdę są świetne i zamówiłam sobie jeszcze jeden taką fuksję. Po prostu super są te topy. I teraz patrzcie na to. <laughs> Ostatnio zamawiałam u nich spodnie i oni mają różne te kroje. Tamte były dłuższe i na przykład miały kieszenie, chociaż jedne miały kieszenie. I tak się zakochałam w tych spodniach, że zobaczcie, że mamy tak. Wzięłam sobie taki fiolet, ale widzę, że tu wygląda trochę jakby granat. Nie, to jest fiolet, taki piękny, ładny fiolet. Często patrzę w podgląd i niestety kamera ma tendencję do przekłamywania kolorów i po prostu to wygląda zupełnie inaczej na żywo. Tak to wygląda jak podgranatowe. To jest fioletowe, taki fajny, ciemny, piękny fiolet. Nie, to nie jest granat. Później mamy taki, co wygląda w kamerze trochę jak pomarańczowy, nie? Poczekajcie. A to jest taki jakby koralowy, śliczny kolor. Też ładnie wygląda na żywo. No i tu też jest taka jasna, ładna fuksja. No super, tak się zakochałam w tych spodniach. I jeszcze mam jedne czarne, a te są inne. Musiałabym się w nie wbić. Bo te są, wiecie jakie? Te są welurowe i te są dłuższe.
Jezu, nie chce mi się przymierzać. Dobra, ja je odstawię na bok, zaraz je przymierzymy, bo teraz będę miała taką bazę do nakładania różnych rzeczy. Dobra, szybko przymierzam dla Was te spodnie jeszcze czarne. Fajne, bo są dłuższe. Te, co są krótsze, nie będą dobre na każdą porę. No super spodnie, powiem Wam. Matko, myślałam, że dziura. Nie, coś, nitka. <laughs> Coś tu się pruje. Także super. To jest taka fajna, o, gumka karbowana. No ja to tak byle jak założyłam. Super te spodnie, tylko no niestety te łapy znowu nie mają co ze sobą zrobić, ale dobrze, że chociaż w swetrze jest. Wszyscy teraz muszą okulary założyć, daję po gałach, nie? Daję po gałach. No i tak się właśnie zastanawiam, czy te gały to wytrzymają, czy nie. No i na przykład tutaj ten grecki wzorek też mnie trochę tak kuje w oczy. Ale no jak się to pociągnie, to po prostu nie będzie sznurków i jest problem rozwiązany. Czekajcie, kieszenie są. Bluza jest cienka, bluza na kaptur. Czekajcie, ona z tyłu jest dłuższa, nie? Z tyłu jest dłuższa. No wiadomo, no ta bluzka pod spodem to tak wygląda jak... No nie kolorystycznie do tego, ale jak mamy to białe, no to wtedy lepiej to wygląda. No i sobie założyć, nie wiem, dresiki, leginy i wychodzimy. Tylko tak, no to by można było wtedy wyjąć, te greckie wzorki. To jest jakaś taka tasiemka, widzicie? I to jest nawet ani nie podszyte, ani... Także to można sobie nawet wyjąć. Kaptur, pic na wodę, no taki trochę mały. No ale w razie czego można sobie coś tam założyć. I mamy jeszcze jeden kolor. I mamy jeszcze jeden kolor. Czekajcie. Właśnie taki jasny. To jest to samo, tylko w takim o. Ja no, ten kolor lepszy, nie? Ten kolor lepszy. O, tu już ta tasiemka sama wyszła, patrzcie. Dobra, to tu już ją wyciągniemy. Nie, ogólnie spoko to w tym kolorze. Tamto nie sądziłam, że będzie taki jaskrawy na żywo. O, tak wam powiem. Niech was to nie zwiedzie, bo to jest naprawdę cienkie. To nie jest jak taka bluza jakaś gruba, coś takiego. To jest cienkie. Nie no spoko, no nie do tych spodni, bo tak się czuję trochę jak... Ale nie, tak to spoko, fajne. Teraz najfajniejsza część dostawy, patrzcie, mamy aż 4. I one są różnej długości, ja już w końcu nie wiem, które pozamawiałam. Ten jest na pewno długi, super, super. Kardigany, one były chyba po 60 albo 65 zł. Jakoś tak było, czy krótki był po 60, a długi był po 65. I teraz słuchajcie. A, wy tu nie zobaczycie, więc dobra. Chciałam wam powiedzieć, że jak patrzycie się na mnie, to co jest cudownego w tym kardiganie? No właśnie, że mamy kluczyki i karty. <laughs> Bo ja wczoraj byłam w tym sklepie. No boski! Sweterkowy taki, o. Jak to sweterek, o, widzicie? Sweterek. Dobra. Ten jest z tych długich.
Czekajcie, to jest z tych długich. Teraz bierzemy sobie ten róż i ten róż jest krótszy. O, super są te swetry. Ja uwielbiam takie... O, patrzcie, jaki piękny róż. Tylko róż... A nie, róż też ma kieszenie. Czy róż jest taki sam długi? Nie, róż jest trochę krótszy, nie? Zobaczcie. Kocham takie kardigany, naprawdę. Ja mam trochę takich rzeczy. Uwielbiam takie rzeczy. Także mamy taki. Mamy też taki klasyczny szary. O, metka na ramieniu. A, czyli szary to jest taki sam jak ten czarny. To jest z tego samego. I co jest najważniejsze, nie? Te kieszenie. Ja nigdy w życiu tu nic nie włożę. Nigdy w życiu nie będę z nich korzystać. Ale najważniejsze, że one są i ja raz na jakiś czas mogę sobie te łapy tu wsadzić, a nie stać tak, tak, czy jakoś, no nie wiem, tak. Tylko zrobię sobie tak i od razu lepiej na sercu. Także szary też jest, zobaczcie. Kocham takie rzeczy. Kocham. No, czyli długie mi się wydaje, że były po 6 dych. A ten krótki, nie, 65, a krótki chyba po 60. I mamy jeszcze taki miętowy. Postanowiłam zaszaleć. Uuu, patrzcie. I miętowy jest w ogóle z innego czegoś. Taki jest, patrzcie, zaraz wam pokażę. Jest długi niby jak te szary i czarny, ale nie, patrzcie, on jest z czegoś innego. Nie, nie będzie widać tego w kamerze. On jest, no z czegoś innego jest. Z czegoś innego jest ten sweterek. Oj, patrzcie, coś tu się zrobiło. No dobra, to jest do ucięcia. No, ale też ma kieszonki i też taki przyjemny kolorek. Akurat z tych swetrów to jestem bardzo zadowolona. Super. No miazga. Super. Super są naprawdę. Tarau, tarau, tarau. Moi drodzy, to jest płaszczyk z alpaki. I to jest właśnie to, co mnie tak nurtowało. U nich te płaszczyki z alpaki długie są po 130 zł. Patrzcie, to ma kaptur. To jest takie bardzo, ale to bardzo ciężkie. To ma kieszenie. I to jest identyczne to, co ja kupiłam sobie w zeszłym roku. Identyczne. Słuchajcie, tu w środku, w tym, ja to zamawiałam gdzieś przez internet. Chyba na takim sklepie Angela. Tak mi się wydaje. I tu jest metka. I ta sama, identyczna metka jest tu w środku. I to jest to samo, co to. Identyczne. Nawet te zameczki są złote, ale po jakimś czasie, o, już wam od razu mogę powiedzieć, że niestety robi się czarny. No nic dziwnego. Ale wiecie, to się tak nie rzuca w oczy. I wzięłam sobie taki biały. Chciałam sobie wziąć jeszcze jeden kolor, ale niestety, moi drodzy, no tam już się zrobiło takie zamieszanie, było tak dużo ludzi, że ciężko jest niestety coś kupić. No niestety ostatnio było tak dużo ludzi, było takie zamieszanie, że ja po prostu nie zdążyłam sobie kupić jeszcze jednej. No ale mam dwie. Mam taką właśnie jasną, klasyczną, którą sobie mogę ubrać do wszystkiego i to jest to samo. I słuchajcie, to jest właśnie hit. Tam u nich 130. Ja za nią dawałam Coś mi się wydaje, że ze 180 w zeszłym roku, a to jest to samo, no jota w jotę, to jest identyko. 180 i w ogóle na necie, jak sobie wpiszecie płaszczyk z alpaki właśnie taki długi, to on tak na przykład 220, 200, także to jest naprawdę coś, za co ja ręczę, to jest to samo, co ja mam. Kto oglądał mnie vlogi, ten już zna tą melodię, że to jest sarna, nie? <laughs> Moja teściowa właśnie się śmieje, mówi, aj, ta twoja sarna została u nas, nie? No także jeżeli znajdę sobie coś jeszcze fajnego z zakupami, to bardzo chętnie się z Wami tym podzielę. A teraz, jeżeli macie ochotę i życzenie, zostawcie subskrypcję, kciuka. Jeżeli macie ochotę, to napiszcie komentarz byle jaki, byle jaki w sensie może być kropka, serduszko, cokolwiek, albo nawet zwykły napis dla zasięgów, za co Wam serdecznie z całego serca dziękuję. I widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć!
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.